Witam serdecznie. Dzisiaj polecam prosty przepis na sałatkę. Właściwie jest to sałatka tradycyjna. Jedyną zmianą jest tutaj ogórek. Zamiast kiszonego daję świeży, osączony na sicie. Pokrojony drobno ogórek warto trochę posolić i przemieszać, puści łatwiej sok. Mieszam składniki majonezu, raptem tylko dwie łyżki majonezu plus dwie łyżki jogurtu, przyprawy musztarda, sól, pieprz, cukier, ugotowane warzywa, dwie pietruszki, jeden średni seler, dwie marchewki, oprócz tego dwa jajka kroję w kostkę, surowe jabłko z pół cebuli również kroję w kostkę. Zdecydowanie smak sałatki poprawi trochę posiekanej cebuli i natki z pietruszki. Dodaję około półtorej szklanki ugotowanej cieciorki zamiast groszku. Z cieciorką ta sałatka smakuje naprawdę super. Łączę wszystkie składniki z sosem majonezowym i właściwie sałatka jest gotowa. Jak wszystko jest pogotowane, to trwa to dosłownie chwilę. Znakomita sałatka, smakuje naprawdę rewelacyjnie. Koniecznie zachęcam do wypróbowania przepisu. Subskrybujcie, komentujcie. Życzę wszystkim smacznego. Dzisiaj dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne filmiki.